Za nami już trzeci sezon Netflixowego Wiedźmina i choć tak naprawdę jesteśmy dopiero na półmetku opowiadanej historii, ponieważ ten trzeci sezon skupił się na wydarzeniach z drugiej części sagi Andrzeja Sapkowskiego, czyli na czasie Pogardy. Przed nami jeszcze trzy części sagi do omówienia w serialu. Zresztą Netflix już zapowiedział, że zamówił dwa kolejne sezony Wiedźmina, także wszystko na to wskazuje, że historia będzie się toczyć dalej, ale no fanom tego serialu myślę, że ciężko to sobie teraz wyobrazić, ponieważ po tym trzecim sezonie znika prawdopodobnie na zawsze bijące serce tego serialu, czyli Henry Cavill, który odgrywał przez te trzy sezony tytułowego bohatera. I od tego momentu tego czterdziestoletniego brytyjskiego aktora ma zastąpić trzydziestoletni australijski aktor, czyli Liam Hemsworth, i ta podmiana no, w mojej opinii jest o tyle szokująca, że bez wątpienia przez te trzy sezony śledziliśmy rozwój Geralta jako ojca, jako osoby, która czuje się odpowiedzialna za swoją rodzinę, pomimo iż Wiedźmini są bezpłodni i nie powinni zakładać rodzin, a tutaj oczywiście historia Geralta jest zupełnie inna. No i nagle twarz Geralta ma się odmienić na twarz niewiele starszą od aktorki, która wciela się w postać Ciri. No trzeba przyznać, że twórcy serialu jednak są szaleńcami, skoro w połowie opowieści oddają stery znacznie młodszemu i mniej doświadczonemu aktorowi.
Chcesz powiedzieć, że razem z trzecim sezonem Wiedźmin się skończył i ja się trochę niestety z tobą chyba zgadzam. To jest ten moment, w którym zazwyczaj mówię fabułę, ale mam trochę problem tym razem z powiedzeniem fabuły trzeciego sezonu Wiedźmina. Wydaje mi się ona dosyć chaotyczna. Jest tutaj bardzo duże nagromadzenie różnorodnych wydarzeń, różnorodne stronnictwa się ze sobą ścierają i to w sumie byłoby całkiem fajne, gdyby było dobrze pokazane i czytelne. No, punktem wyjścia w każdym razie jest fakt, że Ciri, Yennefer i Geralt podróżują przez kontynent, uciekając przed wszystkimi tymi, którzy chcą dopaść Ciri, a jest tych osób, grup dużo, a nawet bardzo dużo.
Frakcji.
W zasadzie wszyscy na kontynencie chcą dopaść mm, księżniczkę Cintry. Ale jak tak to mówię, to wydaje mi się to bardziej czytelne niż jak to oglądałem. Zdecydowanie wydaje mi się to bardziej czytelne, ponieważ jak wchodziłem w ten trzeci sezon, to nie przypominałem sobie tego, co się działo w drugim czy pierwszym, a tutaj ta kontynuacja jest jak najbardziej oczywista. No i przez pierwszy, a nawet może przez pierwsze dwa odcinki czułem się mocno zagubiony. Nie byłem do końca pewien, o co komu chodzi. No i tak chyba nie powinno być w serialu, to znaczy oczywiście wiadomo, że po to się kręci kolejne sezony, żeby te kolejne sezony czerpały z tego, co się wydarzyło wcześniej, ale dobrze napisany scenariusz polega na tym, że nawet jeżeli ktoś nie oglądał wczoraj poprzednich sezonów, to i tak powinien się odnaleźć w tej narracji, to znaczy te nowe wydarzenia powinny być na tyle ciekawe, że po prostu wchodzimy w to, co się dzieje tu i teraz, a przy okazji jakoś dzięki temu, jak jest ta narracja poprowadzona, przypominamy sobie również o tym, co działo się wcześniej. Tego tutaj nie ma. No ale właśnie chyba dochodzimy razem z opowiadaniem fabuły do pierwszego poważnego problemu tego sezonu, czyli do scenariusza. Scenariusz jest, no, przeciętny. To takie subtelnie <laughs> powiedziane, jaki jest ten scenariusz.
Tak, no aż by się prosiło, żeby scenarzyści tego sezonu wzięli kilka lekcji od scenarzystów pierwszych sezonów Gry o Tron albo Rodu Smoka i żeby nauczyli się, jak budować takie skomplikowane intrygi polityczne w świecie fantasy, które z jednej strony intrygują widza, z drugiej strony są dość skomplikowane, ale też na tyle łatwo, przejrzyście opowiedziane, że nikt z widzów nie pogubi się, jeżeli uważnie ogląda dany serial. W Wiedźminie miałam poczucie, że z jednej strony wszystko jest bardzo uproszczone, a z drugiej strony opowiedziane tak chaotycznie, że i tak nie wiadomo, o co chodzi. No i to jest no, ogromny problem tego sezonu, chociaż z drugiej strony doceniam ten sezon ze względu na to, że o ile w tym drugim sezonie bardzo kombinowali, żeby wprowadzić jakieś swoje nowe pomysły, to co robiła Ciri w Kaer Morhen, te wszystkie przygody, które przeżywała Yennefer, no to w dużej mierze to była inwencja scenarzystów. Nie musieli tego robić, zdecydowali się, że pójdą swoją drogą. Też to spotkało się z bardzo mieszanym przyjęciem widzów i dlatego wydaje mi się, że w tym trzecim sezonie już znacznie bardziej trzymają się sagi. Oczywiście nie musicie brać moich słów w stu procentach za pewnik, ponieważ sagę czytałam pół życia temu. <laughs> Już minie jakieś kilkanaście lat od tego momentu, ale mimo wszystko dużo wydarzeń z tej drugiej części sagi, czyli Czasu Pogardy, widziałam w tym serialu. Dosłownie to, co mniej więcej zapamiętałam z wydarzeń sagi, wydarzyło się w tym sezonie, także ja jako fanka z taką dość mglistą pamięcią o oryginale byłam usatysfakcjonowana, że jednak chociaż na tyle trzymają się tego oryginału, że mogłam zobaczyć te wydarzenia opisane przez Andrzeja Sapkowskiego na ekranie. Co nie zmienia faktu, że jak może sobie przypominasz, nasz entuzjazm względem pierwszego sezonu, naprawdę mimo wszystko byliśmy pełni nadziei, dawaliśmy temu serialowi dużo takiej dobrej woli i byliśmy przekonani, że dobrze, to jest wprawka. Nie wszystko jeszcze tutaj się udało pod względem przede wszystkim produkcyjnym, realizacyjnym, ale ciekawy jest casting, udała się chemia między bohaterami, kilka odcinków było naprawdę udanych i kilka pomysłów było naprawdę udanych, no chyba będzie tylko lepiej.
I wydaje mi się, że w drugim sezonie było lepiej, to znaczy było więcej pieniędzy na efekty specjalne. Może było mniej pomysłowo, jeżeli chodzi o tą narrację, bo akurat pierwszy sezon był dosyć pomysłowy, jeżeli chodzi o narrację i mi się to całkiem podobało, ale ta akcja w drugim sezonie była zwarta. No, ja nie czytałem książek, nie grałem w gry, jestem czysty jak łza, jeżeli chodzi o ten świat Wiedźmina i nie mogłem mówić, że to jest odstępstwem, to nie jest odstępstwem. Mnie się to podobało, co było w tym drugim sezonie. Naprawdę oglądałem go z zapartym tchem w sumie. Nawet z tego, co pamiętam, daliśmy drugiemu sezonowi wyższą ocenę niż pierwszemu sezonowi.
No właśnie, ja nie wiem, czy dosłownie nie jesteśmy jedynym kanałem recenzenckim, który od początku w sposób bardzo optymistyczny wyrażał się o tym serialu i również nie zmieniliśmy zdania po tym drugim sezonie, co przypłaciliśmy dużą ilością negatywnych komentarzy, ale myślę, że kluczem do naszego podejścia i naszego odbioru tego serialu to jest po prostu akceptacja tego, co oferuje nam ta produkcja. W sensie nie mamy oczekiwań względem tego serialu, że to będzie druga gra o tron pod względem produkcyjnym, jakościowym, też takiego budowania klimatu. Od początku było widać, że twórcy tego serialu po prostu nie celują w taką koturnowość high fantasy spod ręki Tolkiena, czy nawet George'a R R Martina, który oczywiście swoje powieści pisał w kontrze do Tolkiena. One miały bardziej odpowiadać realizmowi rzeczywistości. Tam miała być pokazana i krew, i pot, i seks.
i te brutalne realia średniowieczno-fantastyczne, ale nadal miała być to literatura na najwyższym poziomie i tak też to zaadaptowało H B O, które no przynajmniej w tych pierwszych czterech sezonach wspięło się na szczyty możliwości takiej produkcji telewizyjnej, która no w zasadzie zaoferowała nam blockbusterową, kinową jakość na małym ekranie. Tutaj, jeżeli chodzi o Wiedźmina, te ambicje nigdy nie były tak wysokie i to widać od samego początku. Jeżeli chodzi o C G I tego serialu, o kostiumy, o lokacje, to zawsze było drugorzędne. Wiedźmin Netflixowy to zawsze miała być bardziej taka niezobowiązująca, lekka rozrywka. Teraz z perspektywy czasu, kiedy myślę o tym serialu, to bardzo moim zdaniem bliski jest klimatowi innego wielkiego hitu Netflixa, czyli Bridgertonów. To też jest serial kostiumowy, który odwołuje się do historii Wielkiej Brytanii. Jest to historia alternatywna, ale to w jaki sposób jest opowiedziany ten serial, no to wyraźnie nie celuje w taki wysokojakościowy dramat, ale właśnie w taką bardziej popkulturową opowieść o historii Wielkiej Brytanii, co jest bardzo ciekawe i bardzo odprężające. I tak samo traktowałam Netflixowego Wiedźmina, który ma w sobie dużo luzu, dużo dystansu do siebie i cały czas balansuje między tym kiczem a jakościową rozrywką.
No i zastanawiam się, czy z trzecim sezonem też nie jest taki problem, że z jednej strony oczywiście ten serial nadal chce być trochę pół żartem, pół serio i trochę mamy się czuć jak na konwencie fantasy i ci bohaterowie są niczym cosplayowcy, co bywa urocze, o ile nie przekroczy się pewnej granicy, że za bardzo się poczujemy jak na konwencie. Ale zauważ, że w tym trzecim sezonie jednak twórcy mają jakieś takie jakby większe ambicje dotyczące wielkości tego świata, chcą właśnie pokazać ten kontynent to tu, to tam, w wielu różnych miejscach, a jednocześnie pomimo aspiracji jakby nie ma na to środków, nie ma na to pomysłu, ponieważ praca światotwórcza jest tutaj bardzo słabiutka. Ten świat nie tętni realnym życiem, no właśnie tętni życiem z konwentu bardziej niż realnym życiem. No i to jest fajne, póki nie chce się jednak zrobić wielkiego świata, a przestaje być fajne, kiedy okazuje się, że mamy te bardzo szeroko zakrojone ambicje, ale do tych szeroko zakrojonych ambicji, no właśnie, trzeba większych umiejętności scenariuszowych, większych pieniędzy, a jest tak, że chociaż skaczemy po tym kontynencie, to tak naprawdę ja nie mam poczucia, żebym się realnie poruszał. To znaczy te Krainy, królestwa nie mają jakiegoś takiego swojego charakteru. Poza tym w sumie nie pokazujemy tak naprawdę tych krain, królestw. Mamy jakieś takie ujęcie ustanawiające, totalne, zazwyczaj na zamek konkretny. No i później jesteśmy już gdzieś w małych, ciasnych komnatach i tyle.
Żeby w ogóle były te ujęcia na zamek, mi tutaj w ogóle bardzo brakowało takich planów totalnych, żebyśmy mogli pooddychać tym światem, tymi krainami, w których się znajdujemy, no bo tak.
No bo to są plany totalne jak z sitcomu, to znaczy na dom Kowalskich i później mamy już wszystkie sceny we wnętrzu. To są takie ujęcia ustanawiające, nie po to, żeby poddychać, po to, żeby ewentualnie wiedzieć, gdzie jesteśmy.
No właśnie nie wiem, czy to jest takie oczywiste, że to nam podpowiada, gdzie jesteśmy, ponieważ jeżeli najpierw się nie włoży pracy w to, żeby jakoś scharakteryzować dane miejsce, no to ono będzie dla nas bezpłciowe, bezimienne. Te zdjęcia nie będą nic dla nas znaczyć. I tak właśnie jest w tym serialu. Tutaj po raz kolejny kłania się, żeby twórcy serialu odrobili pracę domową po Grze o Tron, gdzie no doskonale to się udało, żeby nas dzięki tym ujęciom ustanawiającym wprowadzić w dane miejsce, w daną lokację i żebyśmy doskonale wiedzieli, gdzie teraz się znajdujemy. Aha, to jest Winterfell, to jest King's Landing, tutaj jest dorzecze. To wszystko tam było przepięknie poukładane, przepięknie pokazane wizualnie. Każda z krain miała swój charakter.
No właśnie, ale tam nie było tylko jedno ujęcie, tam był szereg ujęć pokazujących tą rzeczywistość, tak jakbyśmy powoli z tego planu totalnego zoomowali w stronę e, tego konkretnego, drobniejszego wydarzenia. A tutaj mamy tylko tą jedną planszę i koniec. No to trudno poczuć ten klimat.
Dlatego tak naprawdę ja największe zarzuty względem tego sezonu mam do reżyserii. Momentami naprawdę miałam poczucie, jakby robili ten serial osoby niekompetentne, ponieważ można nawet mieć mniejszy budżet, ale dzięki pomysłowości, dzięki swoim umiejętnościom nadal można to ograć. A tutaj te zdjęcia momentami były tak niezgrabne, że no nawet montaż nie był w stanie ratować tego wszystkiego. Być może montaż jeszcze bardziej pogłębiał dane problemy. No właśnie tutaj ciężko stwierdzić, na jakim etapie wystąpiły tak poważne problemy, że później już nie dało się tego zatuszować. Z jednej strony właśnie mamy te ambicje scenarzystów, żeby pokazać nam więcej tego świata. Przecież ten pierwszy odcinek dosłownie skupia się na tym, żebyśmy poznali ten kontynent, żebyśmy razem z Yennefer, Geraltem i Ciri pozwiedzali trochę tego świata. No ale co z tego wynikło? Absolutnie nic. Przez to, że jesteśmy w tak ciasnych przestrzeniach, tak ciasnych kadrach, No w ogóle nie mamy poczucia, że znajdujemy się w jakimś konkretnym, ciekawym, tętniącym życiem miejscu.
Ja miałem wrażenie, jakbyśmy pojechali z Łodzi do Piotrkowa Trybunalskiego <laughs> najdalej w tym pierwszym odcinku, a chyba nie o to chodziło. A może nawet z Łodzi do Tuszyna.
Przecież to są podstawy budowania świata fantasy. Zaczynamy od rysowania tej przysłowiowej mapy. Tutaj niby w tym sezonie zwiedzamy ruiny cywilizacji elfickiej, a to wszystko wygląda, jakbyśmy po prostu byli w tandetnych dekoracjach i to też bardzo ciasnych dekoracjach. Ale tak naprawdę brak talentu w budowaniu tego wymyślonego świata to jest tylko początek problemów z tej góry lodowej, którą natworzyli reżyserzy tego sezonu, ponieważ no tutaj widać mnóstwo takich niedociągnięć, mnóstwo takich łat montażowych, które tak naprawdę tylko potęgują ten dyskomfort, tą niezgrabność w poskładaniu tego materiału. Tutaj mamy nawet momenty, kiedy słyszymy dialogi z offu, to znaczy z jednej strony mamy pokazane jakieś sceny, bohaterowie z offu rozmawiają między sobą, ale wyraźnie widać, że w tym nakręconym materiale nie ma tej rozmowy. Po raz kolejny to nie wyglądało na coś zaplanowanego przez twórców, tylko to był kolejny pomysł na łatanie jakichś niezgrabności, nieścisłości, jakichś braków realizacyjnych, które później trzeba było w montażu nadrabiać, no a przez to ten montaż też bardzo cierpi w tym sezonie. O ile właśnie ten pierwszy sezon no trochę zasłynął z takiej bardzo misternej konstrukcji, tak ten trzeci sezon no całkowicie się rozpada.
Ja myślę, że ten montaż to nie wiem, czy coś łatał, czy coś tak naprawdę próbował łatać, ponieważ wydaje mi się, że dobrzy montażyści mogliby tu trochę jeszcze popracować. No a w montażu w trzecim sezonie Wiedźmina mamy do czynienia z tak łopatologicznymi pomysłami, to znaczy tak nieumiejętnym łączeniem ze sobą ujęć, tym skakaniem pomiędzy punktem A a punktem B, tak naprawdę tylko jakaś jest przyczynowo-skutkowość w tym montażu. No jakby takie bloki kamienne, ciosane, grubo ciosane do siebie dopasowywali. Źle to wygląda. Dla mnie najbardziej kuriozalnym takim przykładem montażowym jest moment, kiedy Jaskier na jakiejś imprezie u Radowida zaczyna grać balladę i tam są pierwsze brzdąknięcia. Jest cięcie, przenosimy się do Geralta, który poluje na potwora. I ja myślałem, że po to jest ta ballada, że po to ją zaczęliśmy, żebyśmy mogli ją usłyszeć w momencie, kiedy Geralt poluje na potwora. Nic z tych rzeczy, jest scena zupełnie bez tej muzyki Jaskra.
Jest cięcie, wracamy do Jaskra, on właśnie skończył balladę. No absolutnie tragiczny pomysł, to znaczy, no to albo tej ballady nie powinno być w ogóle, albo, no albo jednak powinno ją być słyszeć w tym momencie, kiedy Geralt poluje, albo powinna być cała scena z balladą na imprezie u Radowida. Jakby najgorszy możliwy wariant wybrano, więc to pokazuje, że montażyści właściwie nie umieli nic łatać. Fakt, jest odcinek piąty, szósty, siódmy, na który chyba musiał być już w scenariuszu pomysł. W piątym odcinku jesteśmy cały czas na balu w Aretuzie i tutaj jest pomysł na opowiadanie tej historii poprzez dodawanie kolejnych faktów i wracanie do konkretnych wydarzeń. To było fajne, to się właśnie dobrze oglądało, to wciągało. W szóstym odcinku mamy kolejne mm, reperkusje tego, co się wydarzyło podczas balu w Aretuzie i to też trzyma w napięciu. Siódmy odcinek może jest mniej ekscytujący, kiedy oglądamy Ciri, jak tuła się przez czterdzieści dni po pustyni.
Jest kuszona przez szatana.
Tak, jest to taki nasz Jezus. Chyba gorzej wyszła z tego Jezusowania, to znaczy nie taką czystą nóżką jak Jezus Chrystus. No bo tam jest dużo klisz tego, jak wygląda tułanie się po pustyni. Przez to no, pomysł na odcinek był, ale jest on zbyt y, kliszowy. Chociaż konik jednorożec fajny. Więc widać, że jak była jakaś koncepcja wcześniej na konkretny odcinek, to jakoś to się wszystko udawało. Więc z drugiej strony widać, że tych koncepcji było mało.
Mhm.
No i przez to ten serial ogląda się dosyć trudno. Ja miałem jednak właśnie problem z utrzymaniem uwagi, żeby tak naprawdę wejść. No ale jak scenariusz nie domaga, jak montaż nie domaga, jak światotwórstwo nie domaga, no to trudno, żeby tak w pełni rozgościć się w tym świecie.
No i ja bardzo ubolewam z tego powodu, ponieważ trzeci sezon to już jest naprawdę moment, kiedy ta maszyna powinna być naoliwiona. Wszyscy twórcy serialu powinni już wiedzieć, co do nich należy, powinni już wejść absolutnie w tę historię. No nieprzypadkowo na przykład trzeci sezon Gry o Tron jest uznawany za ten najdoskonalszy. No to jest ten sweet spot, środek serialu, kiedy to wszystko powinno działać na najwyższych obrotach i tego się spodziewałam po tym sezonie, a dostałam coś wręcz przeciwnego. Jeżeli coś naprawdę tutaj działa, to po raz kolejny niezawodna obsada, która udała się już w tym pierwszym sezonie i ona nadal pracuje na ten serial. Nadal ogromną przyjemność sprawia mi spotykanie tych ludzi po raz kolejny na ekranie. Całe szczęście, że scenarzyści zdawali sobie sprawę z tego, że to jest chyba ten najmocniejszy element tego serialu, dlatego w tym sezonie mamy mnóstwo tych momentów, kiedy Ciri, Yennefer, Geralt i Jaskier są razem i mają między sobą interakcje i to są absolutnie Te najlepsze momenty serialu, ponieważ nawet jeżeli momentami scenariusz nie domaga, dialogi nie są błyskotliwe, to nadal ci aktorzy tak to pięknie ogrywają, że sama przyjemność jest ich oglądać. Zresztą ja też jestem wielką fanką drugiego planu w większości. Bardzo podobała mi się postać Dijkstry, zresztą ta jego relacja z czarodziejką Filipą też całkiem była dla mnie intrygująca. Świetnie wypadł w tym sezonie Vilgefortz, wreszcie pokazał swoją prawdziwą potęgę i ten pojedynek między nim a Geraltem, no to był zdecydowanie jeden z najmocniejszych elementów tego sezonu.
Mnie się podobało chyba wszystko w Aretuzie, to znaczy wszystkie postacie w Aretuzie, naprawdę tam to jakoś wszystko działało, Stregobor, Vilgefortz, Tissaia, to wszystko naprawdę było przyjemne do oglądania, ale też dlatego, że to się wszystko zagęściło w jednym miejscu i można to było obserwować właśnie poprzez interakcję między bohaterami. Ty jesteś dosyć dużą zwolenniczką bohaterów z Redanii, ja nie. Mnie Redania ani ziębiła, ani parzyła, wręcz nudziła i to w zasadzie każda postać, która tam się e, znajdowała.
Tak, no mi jednak głupkowaty Wizimir, czy też nowy nabytek tego sezonu, czyli Radowid, też sprawili dużo przyjemności, aczkolwiek jest tutaj jedno ale. Twórcy mieli odważny pomysł, żeby no ukuć taką miłosną relację między Jaskrem a Radowidem, co niekoniecznie z góry było skazane na porażkę, bo moim zdaniem to jest nawet ciekawy pomysł. Jaskier faktycznie był osobą, która, no cóż, była w duchu libertynem, hedonistą, nie odmawiał sobie żadnej przyjemności, więc oczywistym jest, że mógł być otwarty na różne relacje seksualne, ale niestety twórcy zdecydowali się tutaj pójść po najmniejszej linii oporu, no i zrobili z relacji Jaskra i Radowida niemal drugą Romea i Julię. No i to było bardzo nietrafione, ponieważ po raz kolejny twórcy nie zapracowali sobie na taki poziom uczuć między bohaterami.
Tu nic nie zapracowało na jakikolwiek poziom uczuć między bohaterami, ponieważ romans ma być, że hej, a ani nie czuć chemii między aktorami, ani, no, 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 no nie, no, no nie udało się, po prostu się nie udało, aczkolwiek no właśnie ta czwórka głównych bohaterów została na tyle dobrze od początku stworzona, że te ich charaktery pracują na to, żeby to się dobrze oglądało. No więc koniec końców można powiedzieć, że pomimo tych wszystkich niedociągnięć, ta czwórka, ten Dream Team sprawia, że i tak ten serial daje pewną odbiorczą przyjemność.
No i tutaj powracamy do początku tego materiału, kiedy okazuje się, że Henry Cavill, czyli bijące serce tego serialu, tytułowy bohater, aktor wcielający się w tego bohatera, odchodzi z całości i ciężko sobie wyobrazić, że ten serial ma się podnieść po takim ciosie. Zresztą nie jest tajemnicą, że Henry Cavill tak naprawdę być może był jedyną osobą, która chciała wprowadzić taką prawdziwą jakość do tego serialu, ponieważ no nie ma wątpliwości, że o ile C G I czy kostiumy, dekoracje, to wszystko tutaj jest na bardzo przeciętnym poziomie, tak sceny walki są naprawdę momentami wybitne, naprawdę robią duże wrażenie i to oczywiście nie jest przypadek, ponieważ Henry Cavill zaprosił do współpracy przy Wiedźminie Wolfganga Stegemanna, którego poznał na planie Mission Impossible Fallout. Generalnie jest to taki koordynator kaskaderów, który jest już od lat zaangażowany w serię o Mission Impossible, no i tam mamy do czynienia z jednymi z najlepszych scen walki. No i tutaj tę niesamowitą jakość z Mission Impossible Henry Cavill razem z Wolfgangiem Stegemannem przenieśli w realia Wiedźmina. I również ten sezon, pomimo innych braków, robił ogromne wrażenie pod względem tych pojedynków. No zwłaszcza pojedynek między Geraltem a Vilgefortzem naprawdę miał swój ciężar, nie tylko pod względem choreografii, ale też emocjonalności.
Tak powinno być chyba w dobrych pojedynkach. Także Wiedźmin okazał się podobny do Klanu, naszej polskiej telenoweli. Tam wymienili kiedyś aktorkę, która grała Bożenkę. I tu też wymienili nie Bożenkę, tylko Wiedźmina. Henry Cavill nas pożegna i powita nas Liam Hemsworth. No ale to też świadczy o tym, że chyba my pożegnamy się bardziej z tym serialem, bo jednak Wiedźmin to nie powinien być Klan. A my czekamy na wasze opinie dotyczące Wiedźmina. Spodziewamy się, jakie będą. Będą pewnie jeszcze bardziej krytyczne niż nasze, ponieważ my zawsze jesteśmy mniej krytyczni w stosunku do Wiedźmina. Przypominamy też, że mamy Patronite'a. Dziękujemy wszystkim naszym patronom, w tym najhojniejszym Bartkowi, Bartoszowi, Jankowi, Konradowi i Marcie.
A od nas póki co to by było na tyle. Pa!